W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Łaska i pokój od tego, który był, który jest i który przychodzi, niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Serdecznie witam wszystkich zebranych na mszy świętej sprawowanej za naszą Ojczyznę. Witam księży współkoncelebrantów. Przede wszystkim witam przedstawiciela do Sejmu, pana posła Łukasza Schreiber. Serdecznie witam pana starostę nakielskiego Tomasza Miłowskiego. Witam burmistrza miasta i gminy Nakła nad Notecią pana Sławomira Napieralskiego. Napierałę, przepraszam. Witam wszystkich radnych. Witam żołnierzy 1. Batalionu Logistycznego Ziemi Nakielskiej z panem majorem Andrzejem Kondratem na czele. Witam Was, przedstawiciele organizacji, stowarzyszeń, poczty sztandarowe, młodzież, a przede wszystkim wszystkich mieszkańców miasta i gminy Nakła nad Notecią. Każdemu z nas dziś w sposób szczególny na sercu leży dobro naszej Ojczyzny.
Szanowni Państwo, jak co roku w manifestacji patriotycznej gromadzimy się 11 listopada na Nakielskim Rynku. Bardzo się cieszę, że każdego roku jest nas coraz więcej. Świadczy to o naszym przywiązaniu do wartości, do umiłowania ojczyzny. Pozwólcie, że na początku naszej manifestacji przywitam dzisiejszą uroczystość gości. Witam posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana Łukasza Schreitera. I teraz mam problem. Przed chwilą dowiedziałem się, że Nakielanin od wielu lat ksiądz dziekan, ksiądz prałat Grzegorz Nowak od wczoraj objął zaszczytną funkcję kanclerza Turii Diecezji Bydgoskiej. Witając księdza, serdecznie gratuluję.
Witam współgospodarza pierwszej części dzisiejszych uroczystości, dziękując jednocześnie za homilię. Witam księdza Tadeusza Michalaka, proboszcza parafii pod wezwaniem świętego Stanisława biskupa Myślnika. Witam pana starostę nakielskiego Tomasza Miłowskiego. Witam przewodniczącego Rady Miejskiej i wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej w osobach pana Jana Światłowskiego i pana Kazimierza Wnuka. Witam wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej pana Hieronima Kołaczka. Witam radnych Rady Miejskiej i radnych Rady Powiatu. Witam przedstawicieli duchowieństwa, przedstawicieli służb, policji, Państwowej Straży Pożarnej, Ochotniczej Straży Pożarnej, jak zwykle Zakładu Karnego w Potulicach, Związku Harcerstwa Polskiego, Klubu Żołnierzy Rezerwy, przedstawicieli Związku Emerytów, Kombatantów. Witam przedstawicieli stowarzyszeń, sołtysów. Witam serdecznie przedstawicieli naszych samorządów mieszkańców z Nakła i wszystkich przybyłych na dzisiejszą uroczystość ze szczególnym zaznaczeniem pocztów sztandarowych i młodzieży. Serdecznie wszystkich witam. Szanowni mieszkańcy ziemi nakielskiej, wielce szanowni weterani, żołnierze, kombatanci, droga młodzieży, wszyscy zebrani na nakielskim rynku. Refleksji nad przemijaniem. Nie tak dawno, kilka dni temu, odwiedzaliśmy groby naszych zmarłych. Zanosiliśmy kwiaty, zapalaliśmy znicze. Zapalaliśmy również znicze na grobach żołnierzy, którzy w różnym czasie historii naszej ojczyzny oddali za nią życie. Żołnierzy, którzy nigdy nie wrócili do swoich matek, żon, dzieci. Bo wolność krzyżami się mierzy, a dzieje naszej ojczyzny to były rzadko dni szczęśliwe i spokojne, tak jak obecnie. 11 listopada to także dzień rozważań o różnych drogach do wolności, o naszych wspólnych obowiązkach wobec społeczeństwa, narodu, o działaniach ponad podziałami. Musimy być świadomi, że jesteśmy tymi szczęśliwymi pokoleniami, które nie muszą dobijać się o wolność z bronią w ręku. Możemy żyć w pokoju, możemy budować lepsze jutro, wykorzystując szanse, jakich od dawna my Polacy nie mieliśmy.